Światowe Forum Ekonomiczne w Davos jest miejscem, gdzie spotykają się najpotężniejsi ludzie na świecie. To są najbardziej wpływowi politycy, najbardziej wpływowi ludzie gospodarki. Tam toczą się bardzo ważne dyskusje, tam zapadają bardzo ważne decyzje. Nie mogło w Davos zabraknąć Dziennika Gazety Prawnej. Nie mogło i nie może zabraknąć Davos w Dzienniku Gazecie Prawnej. Dlatego przygotowaliśmy specjalne wydanie w wersji papierowej i elektronicznej, do lektury którego serdecznie zapraszam. Poświęcone jest polskiej gospodarce, polskiej ekonomii w kontekście Davos, w kontekście tego, o czym na Davos będzie się rozmawiać, będzie się dyskutować, a nigdy tematów tam nie brakowało. Nie brakuje ich szczególnie w ostatnich latach, kiedy tak wiele się dzieje zarówno w globalnej gospodarce, jak i wokół niej. Zapraszam do lektury.